Hej, witaj. Tutaj jest taki odcinek z Isaaca. Jestem w połowie rana, bo po prostu jak wchodzę, to wszyscy giną. Właśnie w ten sposób. Nie dość, że mam milion pająków, to jestem nie do zabicia, naprawdę, bo pająki są wszędzie. Mam Lil Brimstone'a, walę masakryczny węże, mam ponad skalę, zobaczcie moje itemy w ogóle. To, co się tu dzieje, to, to jest nie do pomyślenia. Gram Azazelem. Tak. Ładuje mi się mega szybko. Co, co, coś mi wyskoczyło. Coś mi wyskoczyło teraz. Pokonałem właśnie matkę i zmierzam do łombu. Więc może być bardzo ciekawie. W sumie zagramy na tym, bo i tak już nie mam ten... Nie będzie sklepu, bo w sklepie był grid. Więc no. Więc możemy o coś powalczyć. Demon Style. Nie, ja chcę cancer. Jej, cancer. No, no i ogólnie jestem trochę chory. Dlatego nie nagrywam też, też. Ale nie tylko. Dobra, nie chcę mi się na tym grać. Nie ma sensu. Właśnie sobie zabrałem, uciekam sobie z boss rusha. Chociaż mogę sobie powalczyć, byłoby śmieszniej. No i lecę na łomba, nie? Więc będzie bardzo... I już jest śmiesznie, jak dla mnie. No. Trochę laguje. Bo nagrywam to Camtasią na szybko, nie chciałem się O B S-a włączyć. Ale tutaj bombę. No przecież ten monstro ginie na hita. A ty, z tym co? A, on zginął też. Okej. Demon. No to może być fajne. Mamy tepnie do... Aha, tuż, tuż koło tego był, no dobra. O właśnie, mega las. Może się przyda. Chociaż nie sądzę. Tak, laguje to strasznie przez to Camtasię. No ale przeżyję. O Jezu. Do, dobrze, że mnie ten, ten, ten Pretty Flame obronił. No. Co to jest? Retrovision. O nie, będziecie mieli gorzej. Teraz mam Retrovision. Wygląda, jakbym miał stopwatch. Tak mi trochę laguje. O, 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 czekaj, czekaj, to, to jest zaraz. O nie, o, teraz mam stopwatcha. Dobra, widzicie? Bo wziąłem ten Broken Watch, on gdzieś tutaj jest w tych itemach. O, tam na samym dole był. Ogólnie mam bardzo dobre itemy. Okej. Szczególnie pod damage. Ja tak koszę teraz.
Nie wiem, co się dzieje. Jeszcze, jeszcze mam tego, tego, nie? Promise Heada, to jest w ogóle rozwałka taka. Rozwałka w ogóle. Puh. No. Se tak zrobię. Tutaj, a no nie, nie, dlaczego nie rozwaliłem tej kupy? No i z-, zawsze dostaję na tym poziomie przynajmniej jedno serduszko w tył. No tutaj sobie może później pogram. Dobra, worth it było dla mnie. Chociaż w sumie, nie wiem. Faul. I damage up, damage, nie, ja... Czekajcie, czy ja miałem jakiś item kopiego? Nie, to damage up. Boże, biorę. Jeszcze Soul mi dał. Jezu, co się tutaj dzieje. No i dobra, no i to, to, to by było na tyle. Chciałam wam właśnie pokazać, co się dzieje, jeśli, jeśli, jeśli właśnie y, będę grał Azazelem i sobie zbiorę. I miałem taki plan, że wszystko pod damage upy, nawet wydałem ze swojego tego, ze swojej maszyny do hajsów na ten, na ten run. A ja rzadko to robię. Bo wolę jednak nie wydawać, żeby upgrade'ował mi się sklep i w ogóle. Mam już nie mniej, nie mniej niż dwieście, więc, więc dużo zainwestowałem w ten run. No i mam nadzieję, że wam się podobało. Bo to, co zrobiłem z tym bossem, to było po prostu śmieszne. I żałosne w, w tym samym momencie. Wchodzę i nie ma przeciwników. Nie, to tak wygląda. A po co tak na, naokoło gdzie poszedłem? Nie wiem, w sumie. O, patrzcie. Easy. O nie! Jezu! Ej, co się będzie działo? Na razie nic, ale wolę nie, wolę nie. Czy to jest spowolniony czas? Aż mi laguje, aż mi laguje. No, przez tą Camtazię. Tutaj mógł być super secret. Nie. No dobra, bo mnie zaczyna lagować. Mam nadzieję, że wam się podobał ten taki, taki, taki trochę krótki, ale taki infor-, informacyjny. Jaki ma, jaki duży mam damage odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.